Nosił wilk razy kilka, ponieśli i wilka. Wydawało się, że Kuba Wojewódzki, to znaczy Jakub Wojewódzki, to znaczy pan Jakub Wojewódzki, jest nie do ruszenia. Tyle razy kpił z różnych osób, w tym ze mnie także, na łamach polityki, ale naprawdę niepowodowana jestem teraz złośliwą satysfakcją. Naprawdę uważam, że kara, którą zasądził sąd, czyli kwota 400 tysięcy złotych grzywny, którą musi Kuba Wojewódzki zapłacić, jest zasłużona. To znaczy chodzi o sprawę reklamowania napojów alkoholowych. Nie wiem, czy pamiętacie, ale jakiś czas temu Kuba Wojewódzki razem z Palikotem Januszem mieli taki biznes alkoholowy i reklamowali w swoich mediach społecznościowych napoje alkoholowe. Jan Śpiewak, działacz społeczny, stwierdził, że jak to, przecież w Polsce mamy ustawę o przeciwdziałaniu nietrzeźwości i należy tę ustawę szanować i respektować, zwłaszcza kiedy widzimy, jakie druzgoczące skutki nadużywania alkoholu czyni w naszym społeczeństwie. Więc podał panów do sądu, oni się odwoływali, w każdym razie wreszcie wyrok się uprawomocnił. To naprawdę są wysokie kwoty, bo Wojewódzki płaci 400 tysięcy złotych, to znaczy ma zapłacić. Palikot 450 tysięcy i jeszcze jeden ich wspólnik kwotę 350 tysięcy złotych. To duża suma. Wojewódzki podobno nie chciał podać sądowi wysokości swoich zarobków i honorariów, ale sąd poinformował oskarżonego, że zna jego dochody, dowiedział się o tym z deklaracji PIT podatkowych i uważa, że kwota 400 tysięcy złotych jest jak najbardziej osiągalna do zapłacenia przez pana Wojewódzkiego. Znaczy, mówię o tym, słuchajcie, z satysfakcją nie dlatego, że życzę komuś źle, ale wręcz przeciwnie, życzę komuś dobrze. Tutaj w naszym studiu rozmawialiśmy już raz i rozmawiać będziemy jeszcze o tym, jakie szkody wyrządza alkoholizm w naszym kraju, konkretnie w naszym kraju. Już ten stereotyp Polaka pijaka, stereotyp rozpijania ludzi w Polsce, który mamy jeszcze od kilku wieków wstecz, no utrwala się cały czas, a osoby takie znane i naśladowane jak Kuba Wojewódzki czy jak poseł Palikot, no nie powinny przykładać swojej ręki do tego, aby ten po pierwsze stereotyp utrwalać, a po drugie pogłębiać stan tego rozpicia, pijaństwa i takiego wszetecznictwa, które za tym idzie. Ja kiedyś, pamiętam, robiłam taki dokument o Joannie Gryzik ze Śląska, Śląski Kopciuszek, i ona otrzymała wielki majątek od swojego dobroczyńcy, Karola Goduli. I ten Godula jeszcze, słuchajcie, w XIX wieku, wiedząc, że pijaństwo to jest no, podstawowa plaga w ówczesnych, to nie była Polska wtedy, na tamtych terenach Śląska, wiecie co robił? Zabierał swoim pracownikom Którzy pracowali w hutach, kopalniach. No ciężka praca, wymagająca naprawdę i koncentracji, i wysiłku, no ale też jakby domagająca się relaksu, ale zabierał im całą pensję, zostawiając tylko jakieś naprawdę drobne pieniądze i przekazywał żonom tychże panów, bo wiedział, że taki chłop zanim dojdzie z zakładu pracy do domu, to po drodze zatrzyma się w karczmie, przepije całe albo pół majątku i do domu doniesie nędzne resztki, o ile w ogóle, a kobiety potem będą martwić się, z czego nakarmią dzieci i z czego w ogóle wyżyją, bo takich przykładów było setki. Dlatego on wprowadził właśnie, najpierw zabierał te pieniądze, w ogóle własnoręcznie wyganiał ich z karczmy, a potem wprowadził bony takie żywnościowe, w ramach których można było kupić określoną ilość mleka, mąki, jajek i tam czegoś, alkoholu także, ale bardzo mało. To nie jest, proszę Państwa, nowa sprawa, że w Polsce ludzie piją, czy w ogóle, że ludzie piją, używają różnych substancji, które mają troszkę ich zamroczyć, żeby się ta rzeczywistość dała jakoś znieść. Tak uważają niektórzy. To jest stary problem, ale uważam, że po to jest rozwój cywilizacji, po to stajemy się coraz bardziej wyedukowani, mądrzejsi z pokolenia na pokolenie, żeby z tym walczyć. No a jak taki celebryta jeden z drugim chwali się, że on pije alkohole i pokazuje to w internecie, przecież wiemy, że internet, Instagram i Facebook, bardziej Instagram i inne media są teraz po prostu współczesnym wychowawcą młodzieży. Dzieci biorą jeden do jednego te zachowania, które tam są prezentowane. Przecież mówimy o tym, że mają kompleksy z tego powodu, że się porównują ciągle w internecie z innymi, że nie są doskonałe, tak jak te wygładzone oblicza, wygładzone przez filtry instagramowe oblicza różnych kobiet, te wycyzelowane, wypieszczone stylizacje. Przecież normalnie tak nikt nie chodzi, nikt tak nie wygląda, ale ludzie, zwłaszcza młodzi, kiedy jeszcze do nich dopiero się krzepnie to poczucie tożsamości, poczucie własnej wartości, no to łapią to wszystko, nasiąkają tym jak gąbka i potem patrzą w lustro, widzą jakąś inną, odrażającą w ich mniemaniu postać i się załamują. Dlatego kończę już. Wiem, że tak brzmi dydaktycznie, proszę mi wybaczyć, ale słuchałam tutaj Kate Piweckiej, która opowiada, że nie mogła się wykaraskać z tego nałogu alkoholowego, że piła codziennie alkohol, po dwie butelki wina w samotności, że nie mogła sobie poradzić. Dzieci w tym czasie rosły obok niej, bo nie z nią, ona była nieobecną matką. I potem to są naprawdę druzgoczące i bardzo poważne konsekwencje nie tylko dla niej, ale także dla dzieci, także dla całych rodzin. Przecież wiemy, no nie tylko kobiety, ale mężczyźni też piją i też to odbija się na życiu rodziny, bo tracimy po prostu kontakt sami ze sobą. Nam się wydaje, że jak się zamroczymy, to jakoś to łatwiej przejdzie, ale potem po tym takim pijaństwie trzeba się obudzić, trzeba wstać, ruszyć znowu do tego boju, jakim jest życie i osłabieni alkoholem mamy znacznie mniejsze szanse na powodzenie. Dobra, wygadałam się, wygadałam. Kubie gratuluję, bo jak zapłaci te pieniądze, to mam nadzieję, że już więcej tego robić nie będzie, a w ten sposób troszkę wspomoże tych, którzy naprawdę na nadużywaniu, z powodu nadużywania alkoholu cierpią. Na pewno te pieniądze zostaną dobrze spożytkowane, więc Kuba, dobrze, dokładasz swoją cegiełkę do walki z alkoholizmem w Polsce. Pozdrawiam.